W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego leśnicy grzebią w ziemi, upodabniając się przy tym do dzików. Ja nazywam się Piotr Nalewajczyk, a to jest trzeci odcinek podcastu Lasowy. Dzień dobry, cześć! Dzisiaj opowiem Wam o miejscach, które w trakcie jesiennych spacerów mogą w lesie Was zastanawiać i mogą być łudząco podobne do miejsc, w których buchtują dziki. Mianowicie jest to związane z naszą typowo jesienną pracą, czyli jesiennymi poszukiwaniami szkodników pierwotnych sosny. Zacznijmy przede wszystkim od tego, czym są te pierwotne szkodniki sosny. Są to owady żerujące na żywych i pozornie zdrowych drzewach i zasiedlają przede wszystkim drzewa osłabione działaniem czynników abiotycznych, co może nam sugerować, że w przyszłym roku czy w przyszłych latach będziemy mieli problem z sosną w danym fragmencie. Pozwala nam to przede wszystkim przyszykować się na problemy, jakie mogą wynikać w przyszłych latach i możemy już zacząć reagować wcześniej na możliwość zamierania sosny w danym fragmencie. Czyli w zasadzie celem jesiennych poszukiwań, w skrócie mówiąc, jest ocena zagrożenia drzewostanów sosnowych przed szkodnikami liściożernymi. Jakich owadów my tutaj będziemy szukać? Przede wszystkim będą to takie owady jak strzygonia chojnówka, poproch cetyniak, siwotek borowiec zwany zawisakiem borowcem, barczatka sosnówka, osnuja gwiaździsta czy gatunki z rodziny borycznikowatych. A jak to się dzieje, że my jako leśnicy wiemy, gdzie mamy szukać tych owadów? Czy sobie wybieramy to jakoś tak przypadkowo, nie wiem, rzucamy rzutkami w mapę i stwierdzamy, że w tym roku szukamy tam, gdzie akurat rzutka nam wypadła. No nic bardziej mylnego, akurat tutaj mamy jak zawsze wszystko poukładane i wszystko zaplanowane. Co roku szukamy mniej więcej w tych samych miejscach, w tych samych wydzieleniach. Są wyznaczone stałe partie kontrolne, czyli miejsca, w których co roku będziemy szukać tych owadów, tak żebyśmy mieli jakieś odniesienie w skali kraju do tego, jak się ta ilość owadów co roku będzie zmieniała. Oczywiście zdarzają się sytuacje, w których dany fragment drzewostanu jest wycięty i trzeba wyznaczyć nowy, ale no nie zdarza się to na tyle często. Partie kontrolne wyznaczane są w drzewostanach sosnowych lub z przewagą sosny, no bo skoro szukamy szkodników pierwotnych sosny, no to ciężko będzie nam szukać tych szkodników pod dębami. I te sosny muszą być w wieku powyżej 20 lat.
No dobrze, no a kiedy wykonuje się te jesienne poszukiwania? No jak zapewne się domyślasz, będzie to jesień i to najczęściej będzie to późna jesień. W tym roku mamy wyjątkowo ciepłą jesień, więc jeszcze u nas tych poszukiwań nie było. Zazwyczaj jest to po jakichś takich pierwszych, mocniejszych przymrozkach, ale przed mrozami i przed wystąpieniem stałej pokrywy śnieżnej, której ja w zasadzie nie pamiętam, kiedy mieliśmy ostatnio taką zimę, żeby ta pokrywa śnieżna utrzymywała się dłużej niż tydzień tutaj na moich terenach. Więc tutaj to kryterium śniegu u mnie zazwyczaj nie działa, ale staramy się wykonać to przed tymi mrozami. Ale to też nie jest tak, że to ja sobie wymyślam ten termin i stwierdzam, że a dobra, teraz mam trochę luźniej w pracy, nie mam innych zadań, więc sobie dzisiaj pojedziemy i będziemy wykonywać te jesienne poszukiwania. Tutaj datę na podstawie wieloletnich obserwacji wyznacza Zespół Ochrony Lasu i oni tutaj przesyłają informację do nadleśnictwa, że należy rozpocząć jesienne poszukiwania szkodników pierwotnych sosny. Nadleśnictwa przekazują informacje do leśnictw i my tutaj już wtedy organizujemy ludzi z zakładów usług leśnych, którzy wykonują dla nas tą pracę i jedziemy na powierzchnię szukać tych owadów. Tak więc wiemy już, jaki jest cel tych poszukiwań, gdzie w lesie są wykonywane te poszukiwania, no i kiedy rozpoczynamy pracę z tymi poszukiwaniami. To teraz warto, żebym Wam powiedział, jak się przygotowujemy do tych poszukiwań. Jeżeli już mamy termin tych poszukiwań, wtedy szykujemy się w taki sposób, że drukujemy sobie najczęściej schemat powierzchni próbnych, na jakich będziemy wykonywać te poszukiwania. Wyciągamy schowane rok wcześniej ramki o wymiarach pół metra na metr, dające nam powierzchnię pół metra kwadratowego. Wyciągamy motyczki czy tam pazurki ogrodnicze i pudełka do zbierania i przechowywania tych owadów. I jak już mamy cały sprzęt przyszykowany, udajemy się na powierzchnię partii kontrolnej i zaczynamy wyznaczać powierzchnię do poszukiwań. Według schematu jest to 10 powierzchni próbnych, przy których przykładamy ramkę według schematu. 5 powierzchni znajduje się bezpośrednio przy drzewie i 5 powierzchni znajduje się 1,5 metra od pnia drzewa.
Te półmetrowe powierzchnie próbne znajdują się od siebie w odległości około 35 metrów. Staramy się tak rozmieścić ten schemat, aby dłuższy bok prostokąta w tym schemacie znajdował się wzdłuż drogi przy tej bardziej nasłonecznionej części. No i jak już mamy wyznaczone te powierzchnie próbne, to przeszukujemy na tych półmetrowych powierzchniach ściółkę, glebę wewnątrz tej ramki, a na 5 powierzchniach tych z nieparzystymi numerami, które znajdują się przy samym drzewie, przeszukujemy też cały odziomek drzewa od szyi korzeniowej do wysokości 1,5 metra, ponieważ często w tej grubej korze zimują boreczniki. I tak przeszukujemy w zasadzie te 10 powierzchni w danej partii kontrolnej i to, co znajdziemy, pakujemy do pudełeczek. Staramy się to jak najszczelniej zamknąć, tak żebyśmy wiedzieli, które owady są z której partii kontrolnej, tak żeby nam się to nie pomieszało, ponieważ po wykonaniu tych poszukiwań leśniczy zabiera te owady i już tutaj sobie spokojnie w kancelarii wyciąga te owady, przelicza, opisuje konkretne gatunki, ilości konkretnych gatunków, wpisuje do formularza. Następnie formularz wraz z owadami trafia do nadleśnictwa, a z nadleśnictwa, gdy już zebrane są dane i owady z wszystkich leśnictw, trafia do Zespołu Ochrony Lasu, który w zasadzie analizuje po pierwsze poprawność oznaczenia owadów, po drugie ich kondycję zdrowotną i określa na tej podstawie stopień zagrożenia od tych owadów. I tak w zasadzie wygląda główna metoda określania ilości szkodliwych owadów, tych szkodników pierwotnych sosny. Jednak w porozumieniu ZOL-u i Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych dopuszczalne są też inne metody, jednak one tutaj nie stanowią przewagi, więc też nie będę chciał za bardzo Was tutaj zamęczać tymi wszystkimi rzeczami. I tyle teorii, a jak to wygląda w praktyce? W momencie, kiedy jeszcze mieliśmy metodę poszukiwania tymi 10 powierzchniami próbnymi, to prace wyglądały tak, że no faktycznie przygotowanie było takie, że sobie drukowaliśmy ten schemat, zabieraliśmy wszystkie rzeczy i jechaliśmy z ludźmi, którzy zostali do nas przydzieleni z Zakładu Usług Leśnych. Jechaliśmy na tę powierzchnię I my jako leśnicy zazwyczaj byliśmy odpowiedzialni za wyznaczenie tych powierzchni próbnych i bezpośredni nadzór nad pracami, tak żeby te poszukiwania były jak najbardziej wykonane w sposób prawidłowy. No i żeby nie stać, wiecie, tylko nad ludźmi, no najczęściej również poszukiwaliśmy, ta praca wtedy szła trochę szybciej i też mogliśmy w praktyce doznać tego grzebania się w ziemi. Ale i tak najciekawsze i najśmieszniejsze momenty są dopiero po zebraniu tych owadów i rozpoczęciu oznaczania, bo owady będące w ziemi, no to jak jest zimno, no to one się za bardzo nie ruszają. A jeżeli są żywe i zostaną przeniesione do cieplejszego pomieszczenia, to zaczynają się ruszać i często jest tak, że w trakcie oznaczania tych i liczenia tych owadów zaczynają gdzieś wędrować po biurku i <laughs> trzeba je nadzorować. Myślę, że w niejednej leśniczówce również była niejedna kłótnia o to, że owady, żeby były mniej ruchliwe, wsadzało się po prostu do lodówki przed dostarczeniem ich do nadleśnictwa, ponieważ takie poszukiwania najczęściej nie trwają jeden dzień, chyba że ktoś ma mało partii kontrolnych, ale zazwyczaj jest to kilka dni roboczych, więc owady zebrane dnia wcześniejszego trzeba przechowywać w chłodniejszym miejscu, żeby się po prostu nie wybudzały, będąc gdzieś tam w kancelarii i nie wychodziły z tych pudełek, ponieważ te pudełka nie są jakoś super szczelne. Jeżeli jest za ciepło, to te owady zaczynają z nich wychodzić. No mimo starań gdzieś tam, żeby te pudełka gdzieś tam jakimiś gumkami przyciskać, żeby się nie otwierały, to trzeba jednak uważać. Często stosuje się po prostu jakieś mniejsze słoiczki i dopiero bezpośrednio przed dostarczeniem owadów do nadleśnictwa, tak żeby one później gdzieś dalej poleciały, to się dopiero przekłada do takich papierowych kartoników. W zasadzie one wyglądają trochę jak pudełka po zapałkach. Opisuje się te pudełka dopiero pod sam koniec, żeby te owady po prostu nie uciekały. Jeszcze pół biedy, jeżeli policzy się te owady i wpisze się do formularza, gdzie na jakiej partii były jakie owady, to później nawet jak wyjdą z tych opakowań, to możemy sobie te owady wsadzić z powrotem. Chodzi o to, żeby ilość się zgadzała. Ale no, bywały sytuacje, gdzieś z opowieści znam, że mimo chłodu w lodówce to potrafiły się owady gdzieś jeszcze zanim zdążyły się schłodzić, rozejść się po lodówce w domu i wyobraźcie sobie, jaka to musiała być kłótnia w domu. U mnie na szczęście się nic takiego nie zdarzyło. Kancelarię mam w osobnym budynku, zazwyczaj jest już wtedy chłodniej, to sobie za oknem mogę zostawić spokojnie w słoiczku czy w jakichś innych opakowaniach te owady i one mi się nie rozchodzą. A myślę, że żona też jest mi wdzięczna, że obok szynki czy sera nie leży pudełko z owadami. No ale dobra, zebraliście te owady, wysłaliście do tego zespołu ochrony lasu, czyli ZOL-u w skrócie. I co dalej? No, policzyliście sobie jakieś stopnie zagrożenia, ustaliliście i o co w tym wszystkim chodzi. Chodzi przede wszystkim o to, żebyśmy ustalili, czy w przyszłym roku czeka nas gradacja owadów, czyli wzrost liczebności, nagły wzrost liczebności w tym przypadku owadów, ponieważ wiecie, te szkodniki, z naszej perspektywy szkodniki, one zawsze będą występowały, ale jeżeli występują w niewielkich ilościach, to nie ma tutaj zagrożenia dla gospodarki leśnej i dla naszych drzewostanów. A jeżeli pojawi się ich nagle bardzo dużo, to te drzewa nie będą w stanie się obronić. Tak jak już mówiłem na początku, te drzewa są osłabione, więc jeżeli będą osłabione i wystąpi bardzo duża ilość szkodników, które będą zjadały te igły, no to doprowadzi do śmierci drzew i może to wystąpić na znacznym obszarze. Taką chyba najbardziej znaną gradacją, jaka wystąpiła na sośnie, jest gradacja strzygoni chojnówki w latach 22-24, już w zasadzie 100 lat temu, gdzie 80% drzewostanów w Puszczy Noteckiej w zasadzie zamarło. I żebyście sobie to wyobrazili, jest to około 137 tysięcy hektarów, więc obszar bardzo, bardzo duży. A takie jesienne poszukiwania pomagają określić przede wszystkim obszar, w jakim może wystąpić gradacja i możemy zacząć zapobiegać tej gradacji, chociażby przez opryski, które są wykonywane samolotami. Zdarza się w zasadzie to stosunkowo rzadko, ale no nadzór musi być, tak żebyśmy nie popełniali błędów, jakie były popełnione gdzieś tam wcześniej, żebyśmy mieli jak najmniejszy obszar, który zostanie zjedzony przez szkodliwe owady. A skala w zasadzie zbieranych danych przez ZOL jest naprawdę bardzo duża, ponieważ większość nadleśnictw w Polsce będzie wykonywało te poszukiwania i w każdym nadleśnictwie większość leśnictw również będzie wykonywało te poszukiwania. Więc zobaczcie, jak duża ilość danych spływa do ZOL-u i to pozwala im określić stosunkowo dokładnie zagrożenie, jakie w przyszłym roku może wystąpić. Dodatkowo takim naturalnym wskaźnikiem dla nas leśników jest dzik, ponieważ dzik, jeżeli będzie buchtował pod sosną, to najczęściej będzie buchtował, ponieważ jest tam jakaś większa ilość owadów, a jednak dzik lubi sobie te owady zjadać, bo przecież nic innego pod tymi sosnami zazwyczaj nie znajdzie. Dlatego zachęcam Was, abyście korzystając z tej pięknej jesiennej pogody, spróbowali stwierdzić w trakcie spacerów po lasach sosnowych, czy miejsca ze wzruszoną ściołą to są miejsca, w których wykonywane były jesienne poszukiwania, czy może są to miejsca po prostu, gdzie dzik sobie ucztował. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam Was za 2 tygodnie do wysłuchania kolejnego odcinka. Pamiętajcie, żeby obserwować mnie na Instagramie, polajkować profil na Facebooku oraz obserwować mnie na Waszych ulubionych serwisach streamingowych z podcastami. Przypominam, że wszystkie wyrażone w tym odcinku opinie są moimi prywatnymi opiniami i nie są to opinie żadnej firmy bądź też instytucji. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.